To naprawdę nie mój problem.
On wie o służbie.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Ej, ty!
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Co robisz w mojej chacie?
Ja...
Nie ma mnie parę dni, a każdy myśli, że może robić, co mu się żywnie podoba.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
To była jego decyzja.
Dobrze, ale co tu się dzieje? A co, palisada jest skończona?
To naprawdę nie mój problem.
A może w kanionie nie roi się już od potworów?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Wszyscy mają to gdzieś i leżą brzuchem do góry.
Nikt mi o tym nie mówi.
To wszystko, co udało ci się zrobić, Francis? Złaź z mojej ławki.
Nie chcę o tym słyszeć.
I to już. A ty? Co takiego zrobiłeś?
Nikt mi o tym nie mówi.
Nie było tego zbyt wiele.
O, nieważne.
Dużo by mnie to kosztowało.
Niedługo ci coś wynajdę, chłopcze. Nie myśl, że zapomnę o tym, co jesteś mi winien. Na całej wyspie zakopałem rzeczy warte parę setek sztuk złota.
Ech, powinien być mądrzejszy.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
A ty oczywiście wszystko sobie przywłaszczyłeś, co? Będziesz musiał odpracować swój dług.
Nie chcę o tym słyszeć.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.